Kanał WalorTV przedstawia Siergiej Kurdakow. Przebacz mi, Nataszo. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału oraz w miarę możliwości wsparcia tego dzieła. W pewne popołudnie, przebywając jeszcze w akademii, otrzymałem rozkaz udania się razem z moimi chłopcami na posterunek milicji na godzinę 21. Tym razem zebrałem ich 9. Po przybyciu na miejsce udaliśmy się natychmiast do pokoju mieszczącego się w tylnej części budynku, by tam, według zwyczaju, otrzymać wskazówki co do dalszego działania. Jak zawsze, również i tym razem była wódka oraz, co nas bardzo zaskoczyło, kawior. Przez moment zacząłem się zastanawiać, w jaki sposób Nikiforow zdobył tak drogie rzeczy. Postanowiłem sobie, że pewnego dnia zapytam go o to. Po chwili do naszego pokoju wszedł Nikiforow. Moim chłopcom kazał się rozgościć, mnie zaś zabrał do swojego pokoju na rozmowę, po czym zaczął mi udzielać wskazówek dotyczących pracy, którą mieliśmy wykonać jeszcze tego wieczoru. Ten wypad ma dla nas szczególne znaczenie. Grupa chrześcijan, do której udajecie się dzisiaj o godzinie 22:00, posiada nową Biblię oraz literaturę przepisaną ręcznie. Potrzebujemy jej, gdyż szukamy dowodów przeciwko nim. Gdy ją zdobędziecie, zaraz prześlemy ją do Moskwy. Będziemy ją wysyłać aż do Moskwy? Zapytałem ze zdziwieniem. Nie wszystko. Jedynie to, co jest wydane drukiem. Tam w Moskwie nie chcą innych bazgrołów. A co zrobimy z pozostałymi materiałami? Chodź, pokażę ci. Zeszliśmy po schodach, które były słabo oświetlone. Następnie udaliśmy się do bardzo zimnego pokoju. Dawniej wrzucaliśmy tu pijaków, aby mogli wytrzeźwieć. Przy ścianie stał mały piecyk na drewno, aby strażnicy mogli się ogrzać. Pozostała część pokoju była niemal lodowata. Nikiforow zwrócił się do mnie, wskazując mi paczkę wypełnioną starymi gazetami i drewienkami.
Kiedy wrócicie, wrzućcie tu te bazgroły tutaj. Użyjemy ich w dobrym celu. Ogrzeją się nimi strażnicy. Przy tych słowach uśmiechnął się lekko. Po chwili doszedłem do wniosku, że skoro wezwał nas na moment przed samym wypadem, to musiał mieć szpiegów, którzy informowali go o podobnych spotkaniach. Owa grupa szpiegów, kierowana przez Nikiforowa, musiała być naprawdę wspaniała. Zastanawiałem się jedynie, dlaczego oni to robią. Byłem przekonany, że nie kierują się racjami czysto ideologicznymi. I rzeczywiście tak było. Pracowali jedynie dla pieniędzy, podobnie zresztą jak my. Powszechnie mawiano, że rubel może zmienić i serce. Zarabiali o wiele więcej od nas, a to z całkiem słusznego względu. Często pozwalali się zbić razem z wierzącymi, gdyż nigdy nas nie informowano o ich obecności. Aby jednak nie ujawnić się, musieli uczestniczyć w zebraniach chrześcijan. A kiedy taki szpieg znalazł się na zebraniu podczas naszego wypadu, to musiał wówczas dzielić ich los. Właśnie z tej racji dostawali więcej od nas. Prawdę mówiąc, bez ich pracy nie moglibyśmy nic zrobić. Właśnie dzięki nim wiedzieliśmy dokładnie, kto organizuje spotkanie oraz znaliśmy miejsce. Około godziny 21:10 Nikiforow wezwał mnie do swego biura celem omówienia naszej akcji oraz podania dokładnego adresu. Gdzie odbędzie się to zebranie? Zapytałem Nikiforowa. Wskazał miejsce na mapie. Pomyślałem, że aby tam dotrzeć, powinno nam wystarczyć 20 minut. Jak przypuszczacie, ile będzie osób? A właśnie, odpowiedział Nikiforow. Według naszych informacji od 10 do 15 osób. Pomyślałem, że wystarczy 7 chłopaków, aby się nimi zająć. Podszedłem do mapy i przestudiowałem plan z bliska, wybierając najkrótszą drogę. Była dopiero 21:15, to też mieliśmy jeszcze trochę czasu. Postanowiliśmy, że wcześniej niż po 20 minutach od rozpoczęcia spotkania nie będziemy wkraczać do akcji. Wtedy chrześcijanie będą pewni, że nic im nie zagraża.
Powiedziałem chłopakom, że wyjeżdżamy o 21:45. Dwóch z nich położyło nogi na stole i zaczęliśmy spokojnie rozmawiać. Oczywiście kawior, który przyniósł nam Nikiforow, znikł bardzo szybko. Nic dziwnego, tego rodzaju pokarm dostawaliśmy niezbyt często. Wiktor czytał w tym czasie książkę o judo. Wydawało nam się to trochę dziwnie. Przecież on, mistrz wschodniej części Związku Sowieckiego w judo, sam mógł napisać o wiele cenniejszą lekturę. Nagle odłożył książkę, wstał i zaczął ćwiczyć ciosy karate i judo. Tego wieczoru, mówił, użyję tego ciosu. Sądzę, że mi się uda. Przyznaj się, Wiktor, że jeszcze nigdy nie próbowałeś tego ciosu. Pokazałem mu, jak można zadać cios otwartą ręką w gardło poniżej jabłka Adama. Jeśli chcesz wykończyć przeciwnika bardzo szybko, masz tak działać. Pozostali spoglądali na nas z wielkim zachwytem. Wówczas Władimir Zieleniew i Anatol Litowczenko zaczęli się popisywać. Władimir, jako mistrz Kamczatki, zaczął walczyć z Anatolem, mistrzem Syberii. Zobacz, przyjacielu, mówił, przekomarzając się z nim. Dzisiaj wieczorem pokażę ci cios, od którego skrzepnie ci krew w żyłach. Anatol, uśmiechając się, powiedział. Po skończeniu tej dziecinnej zabawy pokażę ci cios, dzięki któremu zostałem mistrzem Syberii. Zaczęliśmy się wszyscy śmiać. I w ten sposób mijał nam czas. Byliśmy już gotowi do wymarszu na chrześcijan, którzy nie przypuszczali, że ich odwiedzimy tego wieczora. Z pewnością już się zebrali w małej chatce po drugiej stronie miasta, aby studiować tę wspaniałą literaturę. No dobrze, chłopaki, powiedziałem. Przestańcie żartować. Za chwilę zobaczymy, czy jesteście ludźmi czynu, czy tylko dobrymi mówcami. Po paru minutach byliśmy już w drodze. Szybko przejechaliśmy przez ciemne ulice Pietropawłowska, zostawiając za sobą centrum miasta. Opuściliśmy ulice brukowane, a wjechaliśmy na błotniste, gdyż tę część Związku Sowieckiego często nawiedzały deszcze. Teraz jechaliśmy bardzo wolno, szukając wskazanego adresu.
Zatrzymaj się. To musi być tutaj. Zobacz, powiedziałem do Wiktora, wskazując na nazwę ulicy. Tutaj, w pobliżu, powinien znajdować się ich dom. Jedźmy bardzo wolno. Na moją prośbę Wiktor zwolnił. Ja zaś usiłowałem odnaleźć w mroku ten dom. W dali za domami rysowały się kontury ciemnych gór, charakterystyczne dla tego regionu Syberii. Zobacz, to tutaj, powiedziałem półgłosem. Była to mała chatka z drewna, jak wiele innych w tym regionie. Zatrzymaj się, resztę drogi przejdziemy pieszo. Po wyjściu z samochodu skierowaliśmy się w stronę domu. Wy, wskazałem na Aleksieja Gulajewa i Jurija, pilnujcie drzwi wejściowych i okna. Macie strzec, aby nikt nam nie uciekł. Nagle Aleksiej zaczął protestować. Bądź cicho, przykazałem mu. Wiem, co chcesz mi powiedzieć, ale niestety musicie czuwać u wejścia. Po rozpoczęciu akcji będziecie mogli wejść do środka i włączyć się do walki. Zresztą Jurij zawsze się sprzeciwiał, ale mimo wszystko musiał mnie posłuchać. Wejściowe drzwi były zamknięte na klucz. Wszystkie światła pogaszone, z wyjątkiem jednego, z tyłu domu. Była to bardzo ciemna noc. Szybko udaliśmy się na tył domu, gdzie dobudowany był jeden pokój. Odpowiadał on połowie wielkości całego domu. Miał pochyły dach i zewnętrzne drzwi. Jedynie w tym pomieszczeniu świeciły się światła, więc tam muszą być zebrani. Chodźcie tutaj, zawołałem do chłopaków.